Dzień dobry, drodzy Państwo. Z tej strony Adrianna Wilk i zapraszam na polityczny komentarz do kolejnej odsłony afery PiS. Kiedy polska opinia publiczna zaczęła już przywykać do niekończącej się listy politycznych skandali, które z uporem godnym lepszej sprawy wypływały na światło dzienne po rządach Prawa i Sprawiedliwości, nagle wrócił jeden z symboli tamtego stylu zarządzania państwem – Willa Plus. A właściwie nie tyle wrócił, co z przytupem powrócił w nowej odsłonie, jak sequel filmu, którego nikt nie chciał oglądać, ale i tak wszyscy muszą. Tym razem chodzi o nieruchomość kupioną dzięki państwowej dotacji, a następnie wystawioną na sprzedaż za cenę trzykrotnie wyższą niż oryginalną. Ktoś tu sobie nieźle dorobi. I nic dziwnego, że afera wróciła. Taka historia po prostu nie ma prawa odejść w zapomnienie. Willa Plus. To przecież mem, symbol i skrót myślowy opisujący cały zestaw problemów, które charakteryzowały epokę politycznych decyzji opartych bardziej na lojalnościach personalnych niż kompetencjach i transparentności. Program szumnie nazwany Rozwój potencjału infrastrukturalnego podmiotów wspierających system oświaty i wychowania miał brzmieć nowocześnie, ambitnie i prospołecznie. W praktyce jednak wielu beneficjentów nie było związanych z żadnym realnym edukacyjnym wpływem, a ich doświadczenie w tego typu działalności często nie przekraczało poziomu deklaracji. Za to powiązania polityczne były całkiem konkretne. A że dotacje dotyczyły zakupu nieruchomości. Cóż, można zrozumieć, że edukacja potrzebuje przestrzeni. Trudniej zrozumieć, że niektóre z tych przestrzeni zaczęły funkcjonować jako komercyjne przedsięwzięcia, zanim jeszcze zdążono zadbać o jakikolwiek rozwój potencjału. W całej sprawie jedną z najważniejszych postaci jest Przemysław Czarnek, były minister edukacji i nauki, człowiek o imponującej pewności siebie i konsekwentnej umiejętności udzielania rad wszystkim wokół, od uczniów i studentów, aż po całe rządy. Szczególnie jeśli na ich czele nie stoi partyjny kompan byłego ministra. To właśnie za jego kadencji miliony publicznych środków popłynęły do wybranych organizacji, które zaskakująco często reprezentowały światopogląd zbieżny z linią partii rządzącej w tamtym czasie. Minister Czarnek nie tylko firmował ten program, ale również stał się twarzą jego logiki. Hojnie dysponować środkami publicznymi, nie bacząc na analizy ekspertów, bo polityczna pewność siebie najwyraźniej bywa ważniejsza niż chłodna merytoryczność. Gdy dziś były minister wypowiada się o rzekomych nadużyciach obecnej władzy, jego aktywność publiczna ma w sobie pewien ironiczny rys. Jakby ktoś, kto pozostawił po sobie serię kontrowersyjnych decyzji finansowych, teraz występował w roli najgorliwszego strażnika budżetowej czystości.
Krytyka jest oczywiście dopuszczalna i politycznie naturalna, ale trudno nie zauważyć pewnej proporcji, czy raczej jej braku. Bo jeśli ktoś rozdysponował około 40 milionów złotych w sposób, który budzi liczne wątpliwości kontrolerów, to być może nie jest najlepszą osobą do wykładów o gospodarności innych. Najbardziej spektakularny comeback Willi Plus, ten, który sprawił, że program znów trafił na nagłówki gazet, to historia dworku kupionego za około 1 milion złotych i wystawionego na sprzedaż za niemal 3 razy więcej. Nieruchomość funkcjonuje obecnie jako komercyjna atrakcja i nic nie wskazuje na to, by ktoś szczególnie przejmował się pierwotnym celem dotacji – wspieraniem edukacji. Ten przykład jak w soczewce pokazuje absurd sytuacji. Państwowe pieniądze służą nie temu, co zapisano w programie, lecz temu, co opłaca się właścicielom nieruchomości. A jeśli państwo nie zadbało o mechanizmy kontroli, to trudno dziwić się, że mechanizmy rynkowe działają jak działają. Czarnek tłumaczy się, że pieniądze te można odzyskać, ale to może potrwać latami, patrząc na to, jak PiS zdewastował sądownictwo. Zresztą kupowanie dworków z dotacji już na etapie ich przyznawania powinno zapalić czerwoną lampkę. I choć kontrolę prowadzi dziś Centralne Biuro Antykorupcyjne, a prokuratura wciąż bada nieprawidłowości, to efektów w postaci zarzutów nadal brak. Nie musi to oczywiście oznaczać braku nadużyć. Równie dobrze może świadczyć o trudnym, wielowątkowym charakterze sprawy. Co więcej, Willa Plus to przecież nie jedyny cień, który kładzie się na dorobku 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. Mamy aferę wizową, mamy aferę PCK, mamy aferę CPK. Mamy rozliczne kwestie pandemicznych zakupów dokonywanych z pośpiechem nieadekwatnym do skali ryzyka. Wspomniane respiratorowe zamówienia czy kontrakty z firmami bez właściwego zaplecza stały się symbolem tamtego stylu zarządzania. Dużo politycznego marketingu, mało kontroli, dużo pohukiwania na oponentów, mało trwałych procedur. Każda z tych spraw z osobna jest powodem do niepokoju. Razem tworzą ponury zbiór, który powinien być analizowany nie tylko przez prokuraturę, ale też przez politologów, socjologów i historyków instytucjonalnych, jako przykład tego, jak nie powinno funkcjonować państwo, którego fundamentem są publiczne środki. PiS w swojej narracji chętnie powtarza, że każda kontrola ich działań to polowanie na czarownicę. Gdyby nie powaga sprawy, można by to uznać za zabawne, szczególnie w kontekście Willi Plus, gdzie to czarownicy nie trzeba szukać, bo sama wychodzi z dworku kupionego za pieniądze podatników. A jednak wciąż wielu polityków dawnej władzy zachowuje postawę, jakby nic się nie stało, jakby burza, która przeszła nad krajem, była tylko lekkim deszczykiem.
Problem polega na tym, że dla obywateli to nie są abstrakcyjne dyskusje. To realne pieniądze. Pieniądze podatników. Ludzi, którzy pracują, płacą składki, wysyłają dzieci do szkół i chcieliby wierzyć, że państwo inwestuje ich środki mądrze. Nie wystarczy tłumaczyć, że to tylko pojedyncze przypadki. Kiedy przypadki zaczynają tworzyć system, nie można już ich zamiatać pod dywan. Willa Plus może stać się jednym z najważniejszych symboli pewnej politycznej epoki. Nie dlatego, że była największą finansową nieprawidłowością. Zwyczajnie PiS wykręcił większe afery, jak choćby ta Zbigniewa Ziobry z Funduszem Sprawiedliwości. Jednak jej logika obnażała sposób myślenia. Przekonanie, że państwowe środki są jak skarbonka, z której można brać pieniądze, jeśli tylko pod ręką znajdzie się odpowiednia narracja. A gdy narracja nie wystarcza, zawsze można krzyczeć o spisku, ataku politycznym albo medialnym oszczerstwie. Jednak żadna narracja nie zakryje prostego faktu. Część nieruchomości kupionych za publiczne środki stała się przedmiotem komercyjnego obrotu. I jeśli władza ma być wiarygodna, to nie może udawać, że tego nie widzi, niezależnie od tego, kto aktualnie rządzi. Państwo prawa to nie kwestia partii, tylko standardów. Dziś, gdy kolejne elementy tej historii wychodzą na jaw, opinia publiczna ma pełne prawo domagać się przejrzystości i konsekwencji. Jeżeli były minister Czarnek chce nadal pełnić rolę publicznego komentatora, to również powinien liczyć się, że obywatele oczekują odpowiedzi, nie sloganów. A o tym, że oczekiwania wobec polityków rosną, świadczy choćby rosnąca frustracja obywateli, którzy widzą, że edukacja, ochrona zdrowia czy bezpieczeństwo publiczne wciąż wymagają pilnych nakładów, podczas gdy w przeszłości publiczne środki bywały kierowane na zakup budynków, których przeznaczenie nijak nie pokrywało się z deklaracjami. Willa Plus nie obnaża tylko niekompetencji. Obnaża słabość systemu, który pozwolił, aby ogromne pieniądze płynęły bez wystarczającej kontroli tylko dzięki woli odpowiedniego ministra. Obywatele zasługują na państwo, które nie myli wspierania systemu oświaty z finansowaniem prywatnych inwestycji ze stopą zwrotu 200%. I jeśli Willa Plus ma mieć jakąś wartość edukacyjną, to właśnie tę. Państwo to nie prywatny folwark, nawet jeśli niektórzy jeszcze próbują je tak traktować. Napiszcie, co wy sądzicie o tej całej sytuacji. A jeśli chcielibyście pomóc nam walczyć z niekorzystnym algorytmem, to zostawcie łapkę w górę lub komentarz pod tym filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.